Cześć, siemanko, z tej strony Forever i zapraszam was na kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj Overwatcha mamy z operacji Hydry. Także to jest pierwszy Overwatchek na tej operacji. Zobaczymy, może będą jakieś haksy na tych nowych mapach. Szczerze mówiąc, na to liczę. I tak gwoli wyjaśnienia, dlaczego akurat ostatnio znikają u mnie filmy, ponieważ przy przetwarzaniu filmu na YouTube, jak akurat zaploaduję film, to czasami jest tak, że jakoś się ten dźwięk rozjeżdża po prostu. Czasami też piszecie mi w komentarzach, że na przykład jest jakieś desynchro, tak? Ja nie lubię mieć takich filmów, gdzie jest jakaś desynchronizacja dźwięku z tym, co akurat ja mówię, albo powiedzmy na przykład jest jakaś akcja, że strzelam i dopiero gdzieś tam po kilku sekundach mówię, że go na przykład zabiłem, tak? Nie lubię mieć takich filmów na kanale, dlatego ja jestem strasznym perfekcjonistą i nawet jeśli jest jakaś mała rzecz spieprzona w moim filmie, to wolę go usunąć i nagrać powiedzmy jeszcze raz to samo, albo powiedzmy poprawić go i jeszcze wrzucić taki reupload, albo po prostu nagrać coś innego. No nie wiem, ja wiem, że może was to wkurzać i naprawdę bardzo was za to przepraszam, ale to jest rzecz, na którą po prostu nie mam wpływu. No nie mam wpływu na to, jak YouTube przetwarza moje filmy i to, co się dzieje. To jest oczywiście randomowe, bo niektóre filmy są po prostu dobrze przetworzone, a niektóre takie, że jest jakiś desynchro. Jeśli chodzi właśnie o tą synchronizację, to ja naprawdę siedzę bardzo długo, zanim zacznę renderować film i no po prostu chcę, żeby te filmy wychodziły dobrze, a to, że czasami usunę film, to no tak jak wam powiedziałem, no chcę, żeby te filmy po prostu wychodziły dobrze, żeby one były dobrej jakości i dźwięk, i audio, znaczy i dźwięk, i audio, i dźwięk, i obraz, wideo oraz żeby to wszystko było, wiecie, dobrze zgrane. Dlatego postaram się, zanim wrzucę po prostu, opublikuję film, to jeszcze sprawdzę to powiedzmy na YouTubie, czy to dobrze się wrzuciło, żeby już nie było takich sytuacji, że po prostu będę usuwał filmik, bo coś się na przykład z nim stało po wrzuceniu go na YouTube. Także z mojej strony będę się starał jak najbardziej, jak najlepiej, żeby takich sytuacji uniknąć w przyszłości. No a wy nie będziecie już narażeni na to, że usunę jakiś film, który na przykład bardzo chcieliście obejrzeć. Zobacz, jak na suspect. Na razie gra strasznie tchórzliwie. Jak ich koleżka stukał się z nim w oknie, <laughs> jak to zabrzmiało, stukał się. A wiecie, o co chodzi, strzelał się z nim w oknie, a tych dwóch stało na tym. Na bramie tutaj. Paka leży, w ogóle nie chcą plantować paki. Co to jest? Zakładam, że to są jakieś silvery. Oczywiście mam ku temu... To jest jakiś aim na przycisk, co? Na początku strzelał jak... Sami widzieliście jak. A potem nagle na przykład, nie wiem, shift i aimbot na głowę. Chyba zapomniał przycisku ten... Przycisnąć sobie, żeby tego aimbota wyłączyć, bo to widać. To jest na 100% silver i musi używać takich wspomagaczy, ponieważ no nie jest w stanie sam strzelać.
No to jest straszne, kurczę, co Valve robi. A czy na co Valve w ogóle pozwala w tej grze, bo... <laughs> Dobry fleszek, bo gra sama w sobie według mnie jest interesująca, jest ciekawa, ale właśnie przez takie typy ludzie po prostu uciekają, gdzie pieprz rośnie od tej gry. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz, kurczę. No my gracze nie mamy na to wpływu. Oczywiście można byłoby zrobić coś takiego, że na przykład nie gralibyśmy, wszyscy w ogóle w CS by nie grali na przykład przez tydzień. Mieliby tam, no nie wiem, na pewno ktoś by się wyłamał i mieliby tam powiedzmy z kilkuset graczy online na przykład, albo kilka tysięcy zamiast kilkaset, czy nawet milion. No te flesze to dobre rzucają. No ciekawe, czy sobie... Nie no, liczę na to, <laughs> że wyłączył tego aimbota. Ile on w ogóle ma fragów? Suspect 19 fragów. A potem <laughs> ludzie piszą, ja mam Silvera, a gram lepiej niż ten Kałach na przykład. No jeśli ma się takie cheaty, no to faktycznie gra się lepiej niż Kałach. Oj, oj, oj. W ogóle powiem wam, że odkąd tych Overwatchy robię ostatnio całkiem sporo, znaczy robiłem, no teraz jest jakaś taka mała przerwa, zrobiłem sobie przerwę, żeby zobaczyć, czy coś się jednak zmieniło w tym CS-ie, w tych demkach. I w ogóle nie dostałem powiadomień odnośnie tego, że gościu został zabanowany, albo że po prostu zaznaczyłem dobrego reporta po zakończonym demku. W ogóle tych powiadomień nie mam. Nie wiem, co się dzieje. A przecież jak widzimy, na każdym Overwatchu jest 100% hax. Więc dlaczego nie dostaję tych powiadomień? Nie mam kompletnie zielonego pojęcia. Nie wiem, VAC został wyłączony, cholera czy co? Czy tych w ogóle tych reportów może, nie wiem, nikt w ogóle nie sprawdza? Cholera wie. No i tak, mamy sytuację teraz 3 na 2. Antyterroryści mają pakę. Suspect robi dobrą rzecz, no bo zobaczył, że dwóch jest tutaj w trupie. I pójdzie sobie od bramy, od mida. Ale o nim już wie. No zobaczcie, jak on strzela. Najpierw bez przycisku, potem jednak musi sobie, wiecie, na przykład, nie wiem, czy można sobie na scrolla nawet zbindować ten, znaczy ustawić sobie taki hotkey na aimbota, że na przykład naciśnięcie sobie scrolla, pyk, i aimbot jest włączony. Od naciśnięcia drugi raz jest wyłączony.
Bo na początku to jego strzelanie było takie... No nie było polotu. Dupy nie urywało, ale teraz to strzela jak taka całkiem, całkiem, całkiem średnia ranga. Mimo że to jest silver. Zresztą trzeba widzieć, znaczy zobaczyć sobie jego movement. Ma strasznie chyba niską czułość myszy, ponieważ obraca się kilka, kilka razy, wiecie, tą myszą musi jeździć naprawdę co chwila po tej podkładce, żeby się obrócić. On poziom celownika na pewno nie na poziomie głowy, tylko na poziomie genitaliów. No nie wiem, może lubi jakoś dziurawić jajka przeciwnikom, no ale głowy strzela. Jak można mieć <laughs> tak kijowo skonfigurowanego aimbota i jeszcze... Nie wiem. Skrypt na bunny hopy też ma, widzę, że sobie chyba włączył. Nie wiem, wszystko ma pod przycisk, kurde. Dobra, to dostanie reporta za aimbota, za wallhacka, jeszcze za tego bunny hopa, bo w ogóle nawet nie strajfował. Bo wiecie, skakał tak pum, pum, jak Mario. O. Dobry nade, kciuk w górę za tego nade'a. Łapka w górę dla pana suspekta. O, tutaj już zobaczył. O Jezu. Teraz <laughs> zaczął strzelać tak jak w tych filmach, wiecie, jest film akcji, gościu biegnie i strzały wszystkie lecą powiedzmy tutaj, za nim tak. Pu, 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 pu. Zobaczcie, on robi bunny hopa patrząc się przed siebie, w ogóle nawet nie strajfując sobie. Pych, pych, pych. Tylko leci. Czu, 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 czu. Ja no powiem wam, że po tej przerwie stwierdzam, że chyba poziom haksów, kurde, drastycznie spadł. Typy nawet się nie chowają. Kompletnie. I to jest GGWP dla terrorystów. Ja nie wiem, czy w grze, kiedy on gra, powiedzmy, wiecie, na live, na żywo, to czy ten celownik też mu tak śmiga w ogóle przy strzelaniu, czy tylko po prostu ja to na demku widzę. Przecież przy takim strzelaniu to we łbie może się zakręcić. Ja teraz słyszy kroki ewidentnie. Ale on i tak wie, gdzie są przeciwnicy.
No nic. Lecimy dalej. I zginie? Nie. Upiekło mu się. Uszło mu to na sucho. O. Oczywiście to jest mistrz bunny hopów. W ogóle aimbot pod przycisk. On w ogóle nawet się nie pierdzieli, zapomniał chyba, że musiał, wiecie, tego scrolla sobie nacisnąć, żeby wyłączyć sobie tego aimbota. O ciul. O, paka na gali, nie wiem czemu nie wchodzi, skoro widzi na minimapie swoich teammateów tutaj, a on czeka na nich. Czyby to też był jakiś haks? Jaki on tam ma numerek? Szósty. Bell. O te Belle też często haksują, wam powiem szczerze. Ale niespodziankę miał. I Flut dostał głowę. Dobra, aimbot. Vision Assistance. Other. Nic, nic za griefing niestety. Bo nie zabijał swoich, jakoś nie przeszkadzał swoim w grze, nie rzucał im fleszy, smoków, kiedy na przykład wcelowują się za AWP. Także tyle. Jestem zdruzgotany tym, jaki poziom haksów jest teraz na Overwatchu. Myślałem, że będzie coś lepszego, że będzie jakiś typ chociaż, który, wiecie, który się kryje. Ja lubię oglądać takie demka, gdzie nie wiadomo do końca, czy to jest haks, czy może po prostu to jest dobry gracz. No bo wtedy trzeba się wysilić, trzeba uruchomić szare komórki, żeby ogarnąć, czy on jednak haksuje, czy to jest jednak dobry gracz i no nie mam prawa go reportować. Ale jak jest taki typ, który, wiecie, jest obvious od pierwszej rundy, no to cóż, no jedyna satysfakcja jest taka, że gościu dostanie bana, no i tyle. Dobra, o, widzę, że mamy kolejne demeczko do pobrania, kolejny dowód. No i zobaczymy teraz. I dalej jest ten Dust 2 ogarniany na tych demkach. Czyli tradycji musi stać się zadość. I czy będzie drugi Dust 2? No, zaraz się przekonamy. Ale szczerze mówiąc, liczę na jakiegoś Cache'a albo na Mirage'a. Ech. No niestety nie mogę sobie tego życzyć, no bo Gaben uważa, że to nie jest koncert życzeń. Ale co jest? Naciskam krzyżyki zamiast razy 4. Przewiniemy sobie, bo no Suspect w sumie nic nie robi, więc po co coś takiego oglądać? No ale chociaż zobaczymy sobie Dusta 2 teraz z drugiej strony, po stronie CT. W ogóle Suspect ma jaja. Jest sam na B. O, to jest Prefire. Gościu już mi cuchnie od pierwszej rundy. Zobaczcie, w co on w ogóle celuje. Gdyby był tutaj przeciwnik, to by walił go po kolanach.
Ta pierwsza akcja z tym prefire'em w górnym trupie to podchodzi mi pod wallhacka. No tutaj też już wiedział, gdzie jest przeciwnik. Wiedział, jak się wcelować. Zaczął napierdzielać, zanim wyszedł jeszcze przez ten, za tej ściany na longu. O tutaj, tak za winkla. Dobra. Co, będzie boostował kogoś? Tak. Pan z numerem 2, czyli Sonar na galę. No i zobaczymy. Dalej tego nie rozumiem. To jest problem niższych rang, że zobaczcie, trzech jest na B, kryją tą samą pozycję, we trzech kryją trupa, gdzie jest jeszcze smoke. To jest takie marnotrawstwo zasobów ludzkich, że tak powiem, na BS-ie, że to jest poezja. Oczywiście trzeba było sobie sprawdzić kafelki. To też jest chyba jakiś aimbot skonfigurowany na ciało. Bo zobaczcie, w ogóle headshot percentage none. Brak. Co? Teraz to nie widzę nic, ale co? Co to było? Gościu celował w tą ścianę, nagle pu, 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 pu i dwóch leży. Jeszcze w ogóle tamten trzeci dostał, o Jezu, trzeci, drugi dostał jeszcze skanem. Czy on walnął mu przez tą skrzynkę tutaj? Bo dwóch stało obok siebie, kompletnie nie w linii, więc nie mógł przeskanować przez innego. Chyba że to jakiś rykoszet, goście dostał w ramię, przeskoczyła kulka i prosto w niego. Oj, oj. Aimbot też jest definitywny. Teraz było widać... O, czas reakcji. Ludzie też piszą mi jakieś o soft aimach. Że często na przykład jakiś suspect ma soft aim. Tego typu rzeczy. Jak sama nazwa wskazuje, soft aim to jest taki delikatny aim, że lekko wam najeżdża chyba na postać, na model. Będzie kosa? Jeszcze głowę dostał od swojego. Jak już ludzie chcą haksować, to czemu nie po prostu się nie odpalą, nie odpierdzielą się tak, że się kręcą w każdą stronę, że mają 360. Wiecie, taka głowa by mi się kręciła. To jest po prostu strata czasu. I dlaczego Valve, VAC jest tak słaby, że nie banuje takich typów od razu? No zobaczcie, gościu strzela mu w piszczel. Ja pierdzielę, no taki gościu haksuje, Boże święty.
Skinów nie ma w ogóle, nawet tych śmieciowych, wiecie co dostajecie na przykład z deathmatchy. Bo teraz trzeba 21 ten level wbić, żeby móc grać matchmakingi. Więc przez te 21 level, jak gracie tam deathmatche, casuale, arms race i itp., no to zawsze jakiegoś gównianego skina dostacie. Znaczy dostaniecie, Boże, ten język polski trudny. Ale on nawet w ogóle nie ma takich skinów, kompletnie. Albo po prostu sobie nie ustawił, nie używa ich może. Bo często wypadają na przykład jakieś, nie wiem, MP9, jakieś umpy takie stare, obdarte, albo skauty na przykład. Jest jakiś tam Spruce czy Prus. Nie pamiętam <laughs> nawet jak się ten skin nazywa, ale wiecie, o co chodzi. Gdyby tym no-scope'em zabił gościa, ja bym, nie wiem, ja bym został po prostu, wystrzeliłbym z tego fotela i został w samych kapciach. Czyli same kapcie by zostały po mnie. Boże, już nawet sonar. Najpierw z M-ki, potem z awki. Takie zagrywki mi się podobają. On nie wie. Już tutaj sobie... Ojej. Vision Assistance i Aim Assistance jak najbardziej do zaznaczenia będą. No jeszcze przydałby się tutaj bunny hop do kompletu. Jeszcze griefing, żeby tak, no, takie 4 na 4 było. Ale tym strzałem z uspa tutaj na bombsite A to mnie po prostu zniszczył. Dosłownie mój mózg buchnął o ściany czaszki, jest jak galareta. Dlatego mam teraz problemy z wysławianiem się, ze skupieniem. Celował tam, a strzelił tą <laughs> ścianę. Dobry zawodnik. Taki 1,5 na 10. I co to było teraz za strzelanie? Gościu stoi tutaj, jak powiedzmy jest respawn, strzela obok. Kompletnie tego nie rozumiem. Znowu taki strzał w sumie crazy. A na szczęście nie siadło. I założę się, że po tych dwóch demkach też nie dostanę powiadomienia, że gościu dostał bana. Ja po prostu już w ten system VAC i w tego całego Overwatcha to ja po prostu już powątpiewam trochę. Takim spełnieniem marzeń chyba każdego gracza CS-a byłoby, że jeśli gra wyczuje, że jest jakiś hax na meczu, to po prostu w warm-upie już go kasuje kompletnie. Nawet runda się nie zacznie, on dostaje już bana. Dostaje, albo chociażby, żeby kikowało go.
Już nie mówię nawet właśnie, żeby ludzie dostawali bany, chociażby tak byłoby najlepiej, ale na przykład, żeby jeśli wykryje jakieś tam problemy w plikach, czy tam jakieś dziwne oprogramowanie, nie mówię typu na przykład TeamSpeak, Skype, na przykład OBS i tak dalej, jak ludzie nagrywają, tylko na przykład jakieś takie typowe haksy, żeby po prostu automatycznie był taki autokick. Już nie mówię o banach, ale właśnie żeby był autokick, żeby takie ścierwo nie miało po prostu okazji zagrać w CS-a z haksami. Albo ewentualnie na tych serwerach z cheatami, no. Także, moi drodzy, czy VAC działa? Wcześniej myślałem, że tak, teraz jakoś tak słabo to widzę. Jest mi trochę przykro, ale na matchmakingach ostatnio grałem sobie solo, to żadnego haksa nie było. No, nie wiem, może na tych globalach, Supremach, Lemach haksów jest mniej, ale teraz jak widzieliśmy po movemencie tych dwóch naszych bohaterów, no to chyba haksów jest sporo na silverach i goldach, także no nie wiem, ta dystrybucja tych haksów na rangach się chyba zmienia z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, także cóż no. Taki troszkę smutny ten odcinek, ale mam nadzieję, że łapkę w górę zostawicie. I cóż, no będziemy próbowali dalej łapać haksów. Mam nadzieję, że złapiemy jakiegoś normalnego gracza w końcu, który jest czysty. Albo takiego haksa, który wiecie, który się kryje i takie jest 50-50, czy haksuje, czy nie haksuje. Takie demka bym chciał oglądać, a nie takich haksiorów, którzy wiecie, po prostu dają takie magiczne strzały, że aż po prostu spodnie opadają. <laughs> Dobra, moi drodzy, no nic, nie będę już tutaj biadolił dalej. Cóż, no to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Oczywiście po jego obejrzeniu, czyli po całości, zostawcie łapkę w górę. Moi drodzy, bardzo serdecznie was pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No i cóż, do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.